Siema, z tej strony ja. Stworzyłem z moim bratem kanał na Discordzie.
Serwer.
Serwer. Dokładnie. No co ty mów?
Co mam mówić?
Tak. I nazywa się... Czekajcie. Znaczy, najpierw wam powiem takie rzeczy, jakby kanały głosowe. Jest gadanie.
Pogaduchy, reklamy adminów, gadanko, piwnice, ciastka, gadanie z ciastkiem, granie z ciastkiem.
Cicho. Gadanie, piwnica, ciastka, czyli mnie. Gadanie z ciastkiem, granie z ciastkiem. Ja nazywam się w sumie Ciastek i takie ciasto. Proszę, tutaj macie. No i tak to będzie wyglądać. Cały Discord zajął nam 15 minut. Więc to jest takie krótkie ogłoszenie i w sumie powrót do nagrywania. Może będziemy was przyjmować. No i w sumie tyle. Czasem będę wpadał i pisał na Discordzie i rozmawiał. To jest w sumie tyle.